Spotkania nie zwiastował łatwego zwycięstwa łęcznianek. Co prawda miejscowe częściej utrzymywały się przy piłce, ale miały spore problemy ze skutecznością. Piłkarki Mitechu skupiły się na obronie i liczyły na grę z kontrataku. Kiedy wydawało się, że pierwsza połowa zakończy się bezbramkowym remisem, dała o sobie znać bezsprzecznie najlepsza zawodniczka tego meczu, Ewelina Kamczyk. Reprezentantka Polski w czterdziestej piątej minucie najpierw wykorzystała precyzyjne podanie Patrycji Chmirowej, a po chwili podwyższyła na dwa do zera. I to nie był koniec popisów młodej skrzydłowej. W sześćdziesiątej drugiej minucie po indywidualnej akcji Ewelina Kamczyk zdobyła swoją trzecią bramkę.
Jestem z siebie zadowolona, trzy bramki na pewno cieszą. Myślę, że, że w następnych meczach również dobrze to wypadnie.
Po stracie trzeciego gola piłkarki Mitechu nie były już w stanie odmienić losów meczu. Łęcznianki grały natomiast jak z nut. Na cztery do zera podwyższyła Anna Sznyrowska i był to najniższy wymiar kary dla rywalek. W kolejnych akcjach miejscowe trafiły bowiem w poprzeczkę i w słupek.
Sytuacji, któreśmy stworzyli, to, to, to powinno by przynajmniej jeszcze dwie wpaść. No słupek, poprzeczka, no to nigdy tak nie ma w życiu, że co się chce, to wpada.
Górnik Łęczna, Mitech Żywiec cztery do zera.